Niestety COVID dziewiętnaście cały czas miesza w kalendarzach imprez. Z tego powodu dożynki gminne zostały odwołane. W gminie Krosno Odrzańskie na terenie niemalże każdego sołectwa tradycją było organizowanie imprez plenerowych w czasie wakacji. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Niestety wytyczne wskazują, że obecnie nie można organizować tego rodzaju wydarzeń.
Nasza lokalna społeczność jest świetnie zorganizowana. dziewiętnaście sołectw to aktywne grupy, które działają bardzo prężnie w swoich środowiskach. I do tej pory wiedzieliśmy, że jak tylko rozpoczyna się okres takich ciepłych dni, to rozpoczynając właściwie od Dni Dziecka, które były już tradycją w wielu sołectwach, poprzez festyny, a także potężne przedsięwzięcia jak chociażby Święto Karpia w Osiecznicy, a później na zakończenie wakacji dożynki gminne, byliśmy obecni bardzo mocno w terenie, jeśli chodzi o obszary wiejskie. Niestety w tym roku ze względu na pandemię koronawirusa większość tych spotkań nie będzie mogła się odbyć.
Powodem są restrykcyjne wytyczne Głównego Inspektoratu Sanitarnego.
One mówią o tym, że ludzie nie mogą się gromadzić, a organizator spotkań jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo uczestników. To oznacza, że każdy, kto byłby dzisiaj organizatorem takiego przedsięwzięcia, musi na siebie wziąć odpowiedzialność za wszelkie warunki sanitarne, które niestety są bardzo, tak jak powiedziałem, restrykcyjne.
W tym roku dożynki gminne miały odbyć się w Wężyskach. Wygląda na to, że mieszkańcom nie będzie dane bawić się podczas święta plonów.
Jestem troszkę za, zawiedziony, nie? No, bośmy troszkę się przyszykowali już. Mieliśmy pierwsze spotkanie już w miesiącu lutym, takie organizacyjne y, samorządu wioskowego, co nie? I tak miało być w planie co, co, dwa, co dwa miesiące takie spotkania, co nie, przygotowawcze. Ale odnośnie tego, że przyszedł ten do nas wirus, nie, nie możemy się spotykać, no i to, no i to tak żeśmy odpuścili.
Imprezy plenerowe odwoływane są nie tylko na terenie gminy Krosno Odrzańskie.
Sytuacja jest trudna w tym roku w ogóle z imprezami plenerowymi, w tym właśnie jeśli chodzi o dożynki gminne. Decyzja już została podjęta po podjętej decyzji przez powiat krośnieński, który stwierdził, że dożynki powiatowe w tym roku się nie odbędą. Większość gmin dookoła już takie decyzje też ogłosiła. Wydaje się, że Święto Plonów jako takie, takie przynajmniej jak pamiętamy, nie będzie mogło, tak jak pamiętamy, nie będzie mogło się odbyć.
A co w związku z konkursem wieńców dożynkowych? Dużo w tej kwestii zależy od Urzędu Marszałkowskiego.
Jeśli ten konkurs nie zostanie odwołany przez Urząd Marszałkowski, to być może będzie on przeprowadzony i wtedy od szczebla gminnego w górę on będzie szedł. Będę wtedy namawiał też starostę krośnieńskiego do tego, żeby jednak pozostawić konkurs wieńców dożynkowych. Ale tylko pod warunkiem, że będzie konkurs wojewódzki, ponieważ nie chciałbym blokować możliwości wykonania wieńca i wygrania na przykład nagrody dla danego sołectwa.
Sołectwo Wężyska od zawsze większość imprez przeprowadzała w plenerze. W tym roku nie zapowiada się na żadną z nich. Wszystkie imprezy robione są przede wszystkim z myślą o mieszkańcach.
Przychodzi lato, przychodzi, przychodzi okres wakacji, to u nas taki jest, no jak nie y, pierwszy taki większy festyn to bezpieczne wakacje, później y, biesiada y, rodzinna, no to jest wszystko w plenerze, nie? No, no i tak jakoś, no jakoś, no to, no to trzeba będzie, no jeszcze jak można powiedzieć Dzień Dziecka, czy te inne ta, ta, takie imprezy sportowe na, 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 po, na powietrzu, to nam wszystko w tym roku ucieka już.
O ewentualnej możliwości przeprowadzenia konkursu wieńców dożynkowych będziemy informować.